Господній ангел отаборився навкруги тих, які його бояться, і їх порятує. Скуштуйте і побачите, як Господь добрий. Блажений чоловік, що покладає на нього надію.
Alleluja. Alleluja. Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana. Того часу Ісус сказав Никодиму: Аж так Бог полюбив світ, що дав свого Сина Єдинородного, щоби кожний, хто вірить у Нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоби судити світ, але щоби світ був спасенний через Нього. Хто вірить у Нього, того не судять. А хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо погані були їхні діла. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби не виявилися його вчинки. А хто чинить правду, той іде до світла, щоби його діла стали явними, бо зроблені вони в Богові. Oto słowo Pańskie.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Chrystus Pan zmartwychwstał. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, drogi nasz ministranci, organistka, czcigodne wielebne siostry zakonne, kochani parafianie, umiłowane Boże dzieci. Czasem człowiek zapytuje się Pana Boga, czy Ty mnie kochasz? Bo bardzo często są różne cierpienia, trudności, boleści, jakieś trudne sytuacje życiowe. I kiedyś Pan Jezus zapytał swoich uczniów, za kogo ludzie mnie uważają. I zapytał Piotra Apostoła, czy ty mnie kochasz? Ale w tym pytaniu powiedział, czy kochasz mnie więcej? Więcej aniżeli tamci drugie. A dzisiaj, kiedy my w różnych sytuacjach pytamy Pana Boga, czy Ty mnie kochasz? Jeżeli nie wszystko tak jest, jak mnie się wydaje, nie wszystko tak, jakby chciał, żeby było, to w trzecim rozdziale Świętego Jana dzisiaj Pan Jezus nam daje odpowiedź. To, że Bóg Ojciec posłał swojego Syna na ziemię, to nie tylko, że Bóg kocha człowieka, ale Pan Jezus powiedział, że aż tak kocha człowieka. Kiedyś jeszcze w nowicjacie, w tym takim roku przed seminarium, nasz wychowawca, którego nazywają w zakonach magister, ojciec, który pilnuje cały rok naszego powołania i potem odsyłają nas do seminarii, taki ojciec Piotr Polek powiedział: bracia, to, że Bóg was powołał na kapłanów, to dlatego, żebyście byli tylko kapłanami i aż kapłanami. I to też oznaczało, że tylko kaplanem, żebyście się nie szarpali na różne strony, że wszystko chcecie robić na świecie, ale pamiętali, że przede wszystkim macie służyć Panu Bogu i Kościołowi, ludziom wierzącym. Tylko kaplan.
I aż kaplan, że nie trzeba więcej, to już jest największe. I tak pamiętam, kiedyś trzeba było załatwić jakieś sprawy parafialne, poszedłem do urzędu, do silrady czy do gorsowietu i mnie mówią, że tutaj jest taki naczelnik, tu sekretarz, tam jakiś buchalter, a tutaj jest mer miasta i pytają się, a wy kto? A ja mówię, a ja więcej za was, a kto wy? Ja każę, ja ksiądz. A ksiądz to co więcej? Każę, no tak. Każe, bo ja mogę pomodlić się za was, mszy odprawić, grzechy wam przebaczyć. Wyż nie możecie mnie tego zrobić. I oni byli tak bardzo zdziwieni, że ksiądz to jest coś więcej. To nie znaczy, że ja tam, Lawrenti, czy ksiądz Wiktor, czy ksiądz Marek jest najważniejszy na świecie. Ale to oznacza, że trzeba zobaczyć, że w tej posłudze, na przykład kaplańskiej, jest taka Pana Boga wyższość, czyli więcej nie można już nic zrobić na tym świecie. I tak może powiedzieć każdy, siostra zakonna, brat zakonny, może powiedzieć mama, tato. Jak dziecko pyta się, a kto ty taki, że ty mnie ukazujesz? A ja jestem mama twoja, czy ja jestem twój tato. To wystarczy. Nie trzeba więcej nic mówić. Jedno słowo ojciec albo matka to już jest najwięcej, co może być. Więcej być nie może na tym świecie. I dzisiaj Pan Jezus, kiedy rozmawia z Nikodemem, mówi do niego, że Bóg Ojciec posłał swojego Syna na ten świat, żeby nie potępił, ale go zbawił. I to jest miłość Pana Boga, o której Pan Jezus powiedział, aż tak Pan Bóg umiłował świat. Już więcej nie mógł zrobić. Że więcej niemożliwe w ogóle coś zrobić. I kochani, my kiedy coś robimy w życiu dla Pana Boga, kiedy chcemy wyrazić swoją miłość, to czasem chcemy naprawdę tak po ludzku, tak z miłości, z dobroci, tak z wdzięczności zrobić dużo. Ale wystarczy powiedzieć, że moje serce czuje więcej i tego nie mogę wyrazić. Tak kiedyś na przykład pamiętam, jak moja babcia Adelia opowiadała jeszcze o swoim dzieciństwie, o młodości i tak mówiła w porównaniu, że dzisiaj ludzie na świecie to tak, każe, schodzą z uma, bo oni szukają nie wiadomo czego i wojują ze swoim cieniem, który pada na ziemię. Jak człowiek idzie, to cień pada na ziemię. I mówi, i oni chcą nie wiadomo co, wymyślają, jakieś tam wesela robią, nie wiadomo co. Potem przyszła moda na te restorany, że nie robili w szalaszach. I moja babcia Adela każe, Że u nas to było bardzo prosto. Przyszedł, każe, twój dziadek do mnie, Józiu, przyniósł kawałeczek cukierka i każe: Adelu, w mnie nic nie ma, tylko ten cukierek, ja tobie daję. Chcę, żeby ty była moja żona. A wsio reszta, co mamy robić w życiu, to zrobimy razem. I chaty pobudujemy, i chodziajstwo zawiedziemy, i dzieci będziemy wychowywać. Zaczynamy z maleńkiego cukierka. A my dzisiaj nieraz tak słyszymy, że ktoś chce wyjść za mąż czy ożenić się, to najpierw trzeba chatę postroić, pieniądze zarobić, maszyny kupić, tam jakieś dwie roboty mieć, dyplom i tak dalej. I potem, że w 60 lat zamiast na pensji, to on dopiero idzie żeni się, bo w niego już wszystko jest, tylko nie ma żony, dzieci i siemyi nie ma, rodziny. A to właśnie to słowo aż tak Bóg umiłował świat. To nie znaczy, że my mamy wszystko mieć, ale my powinni z Bogiem to wszystko budować. I dlatego na przykład, kiedy mówimy o chrześcijańskiej rodzinie, to mówimy, że najpierw ma być ślub, a potem ma być wszystko reszta. Dlaczego? Bo z Panem Bogiem mamy dzieci rodzić, z Panem Bogiem maszyny kupować, z Panem Bogiem na ogrodzie pracować, z Panem Bogiem na bazarze palto kupować dla żonki czy dla człowieka. Z Panem Bogiem powinni dom budować. Tak psalm mówi, jeżeli domu Pan nie zbuduje, to na próżno starają się budowniczy. I dlatego dzisiaj niby to bardzo proste słowo, ale to pierwsze zdanie, pierwsze reczenia Ewangelii Janowej w trzecim rozdziale daje nam bardzo mądrą i piękną odpowiedź. Jeżeli my pytamy się, jak Bóg nas kocha, to Pan Jezus mówi, aż tak Bóg umiłował świat, że swojego Syna dał na ziemię. I my patrzymy się na Pana Jezusa i nie powinni już nic zadawać pytania, nie powinni już niczego pytać Pana Boga. Widząc Pana Jezusa, mamy odpowiedź, że to jest największa miłość, którą Bóg Ojciec z nami się podzielił. I dlatego za tą miłość Panu Bogu dziękujemy. Dziękujemy Panu Jezusowi za krzyż, Golgotę, Kalwarię i zmartwychwstanie. Dziękujemy Bogu za Ducha Świętego, który prowadzi Kościół Pana Jezusa. Dziękujemy za naszą rodzinę kościelną, rodzinę Chrystusową, chrześcijańską. Dziękujemy za dar życia naszego, za nasze powołanie, za to, że my jesteśmy taki, a nie inni, że Pan Bóg nas w taki sposób stworzył, że my przyszli na ten świat i że taki pójdziemy też do nieba. Będziemy przemienieni, ale nie będziemy inni, inakszy, tak jak sąsiad czy jakiś znajomy. Będziemy sobą, bo tak Bóg nas umiłował, że takich nas stworzył. Najlepszych, niepowtarzalnych. Nie ma drugiego człowieka takiego samego jak my. I ile to Pan Bóg musiał pomyśleć, żeby każdy człowiek był inny, żeby każdy człowiek był indywidualny. I to jest miłość wyłączna, miłość taka osobowa do nas, osobista. Bóg kocha wszystkich, a nas w taki szczególny sposób. Dlatego dzisiaj ta Ewangelia niech nam posłuży odpowiedzią na to, że Bóg większej miłości nie ma. Największa miłość to Pan Jezus, który przyszedł na ten świat, aby nas zbawić, abyśmy w Nim mieli szczęście wieczne w niebie. Amen. Chrystus Pan zmartwychwstał.